Bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu szkolnych wiadomości T V B X. Tylko u nas najświeższe informacje z życia szkoły i uczniów. Dziś powiemy o wizycie pani prokurator w naszym liceum, przedstawimy relację z Dnia Języka Francuskiego, dowiemy się, jak przebiegał konkurs Germanista Roku i powiemy o przebiegu tegorocznych konkursów dla gimnazjalistów. Naszą szkołę odwiedziła pani prokurator. Bynajmniej nie z powodu formułowania aktu oskarżenia, lecz w celu zainteresowania uczniów klas o profilu prawnym, między innymi nauką na kierunku prawa i pracą prowadzoną w policji. Materiał przygotowała Alicja Spychalska.
Dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w ramach edukacji prawnej uczniowie o profilu klas humanistyczno-prawnym białogardzkiego E L O spotkali się z panią prokurator Renatą Majer, która przeprowadziła prelekcję na temat odpowiedzialności karnej sprawców przestępstw związanych ze stosowaniem przemocy i agresji w szkole, rodzinie oraz na temat innych aspektów naruszania prawa przez młodzież szkolną. Przedmiotowy wykład spotkał się z dużym zainteresowaniem ze strony uczniów, którzy z uwagą i zaciekawieniem wysłuchali referatu pani prokurator. Pani prokurator w wywiadzie pozytywnie oceniła powstawanie nowych profili kształcenia w szkołach ponadgimnazjalnych. Pani prokurator opowiedziała nam o jakże długiej i pełnej przeszkód drodze do sukcesu. Stwierdziła, iż studia prawnicze same w sobie nie są ciężkie, jeżeli jest się osobą zdyscyplinowaną oraz uporządkowaną. Pani prokurator zaznaczyła, że droga do osiągnięcia zawodowego celu była bardzo trudna, lecz opłacalna.
Po raz kolejny trupa teatralna pod przewodnictwem pani profesor Wandy Sawko zorganizowała niecodzienny występ z okazji Dnia Języka Francuskiego. Oglądała go nasza reporterka Marta Ryncewicz. Zapraszamy.
Dnia dziewiętnastego marca w naszej szkole obchodziliśmy coroczny Dzień Języka Francuskiego. Uczennice klas pierwszych przygotowały krótki spektakl pod tytułem Trzy świnki przy akompaniamencie wokalistek naszego szkolnego chóru Justyny Nować oraz Patrycji Dolińskiej. Organizatorem imprezy była pani profesor Wanda Sawko. Uczniowie nagrodzili występujących gromkimi brawami i po podziękowaniach pani wicedyrektor Jolanty Alaby rozeszli się do klas.
W naszej szkole odbyła się kolejna edycja konkursu z języka niemieckiego dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych, których patronem honorowym został Bank Zachodni W B K. Zapraszam na materiał Pauliny Dudek.
osiemnastego marca w naszym liceum odbył się międzyszkolny konkurs języka niemieckiego Germanista Roku. Uczniowie pod czujnym okiem komisji, której przewodniczył pan profesor Dariusz Podsiadło, sprawdzali swoje umiejętności. Ilu było uczestników konkursu?
Na konkurs zgłosiło się czterdziestu siedmiu uczestników ze wszystkich szkół ponadgimnazjalnych z powiatu białogardzkiego, a więc reprezentowane było Tychowo, Karlino, no i naturalnie Białogard.
Kto przygotowywał pytania do testu?
Cały test został przygotowany przeze mnie.
Kto sponsorował nagrody?
Głównym sponsorem i patronem konkursu jest Bank Zachodni W B K.
Dużą pomoc tu okazała pani dyrektor Irena Król.
Kiedy zostaną ogłoszone wyniki konkursu?
Wyniki konkursu będą ogłoszone na stronie internetowej w poniedziałek dwudziestego drugiego marca, natomiast uroczyste rozdanie nagród odbędzie się w siedzibie banku przy ulicy pierwszego Maja w czwartek dwudziestego piątego marca.
O swoich wrażeniach opowiedziała nam jedna z uczestniczek konkursu, Magdalena Barańczuk. Jak długo przygotowywałaś się do konkursu?
Do konkursu przygotowywałam się jakieś dwa tygodnie, z tym, że to była długa nauka, szczególnie po nocach, wtedy kiedy był spokój i kiedy było dużo czasu na przygotowanie się takie gruntowne.
Jak oceniasz stopień trudności pytań?
Wydaje mi się, że te pytania nie były zbyt trudne, pod warunkiem, że już wcześniej ktoś miał do czynienia z takimi zagadnieniami gramatycznymi i dosyć dobrze je rozumie i potrafi sobie z tym poradzić.
Jak myślisz, czy masz szansę na zdobycie nagrody?
Trudno to powiedzieć, ponieważ było bardzo wielu dobrych uczniów i sądzę, że każdy ma równe szanse.
Marzec to czas niezwykle ważny dla gimnazjalistów. Właśnie w tym miesiącu mogą przystąpić do rywalizacji o dodatkowe punkty rekrutacyjne do naszego liceum. O emocjach i napięciu, jakie towarzyszyło gimnazjalistom, może powiedzieć tylko jedna osoba. Nasza reporterka Agata Wieczorek.
W marcu tego roku w naszej szkole odbyły się coroczne konkursy dla gimnazjalistów. Mogli oni sprawdzić swoją wiedzę z niemal wszystkich przedmiotów. Niektórzy podchodzili do konkursów ze spokojem, nie przywiązując wagi do rezultatów, inni natomiast chcieli poradzić sobie jak najlepiej i zdobyć wygraną, którą są dodatkowe punkty rekrutacyjne.
Dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w konkursie z geografii?
Bo nie mam nic do roboty.
Do jakiej szkoły zamierzasz się wybrać?
Mam zamiar wybrać się do, do samochodówki w Koszalinie, ale myślałem też o naszym liceum, który ma bardzo wysoki poziom. No spróbuję, spróbuję, złożę papiery, zobaczymy, co będzie.
Czego spodziewasz się po konkursie? Spodziewasz się uzyskać jakieś wysokie miejsce?
No to na, mam na celu sprawdzenie moich umiejętności, które uzyskałem w gimnazjum. No i może jakieś miejsce, może jakieś będzie, punkty, może coś.
Teraz pozostało już tylko oczekiwanie na wyniki.
Na dziś to już wszystko. Na koniec przypominamy maturzystom o zbliżającym się terminie składania bibliografii do nauczycieli języka polskiego. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie wiadomości.